Darmowe tablety edukacyjne dla uczniów to część pionierskiego na świecie programu eTornister. Tablety zastępują szkolne podręczniki i część pomocy naukowych. Program jest wdrażany w kolejnych województwach w Polsce, a dziś swoje tablety dostali gimnazjaliści z Ciechanowa. Ewa Żarska.
Tablet w rękach gimnazjalisty to zawsze pewna ekscytacja. Ekscytacja, która już po chwili przechodzi w ciekawość, bo te tablety zwykłe nie są. To tablety edukacyjne.
Słownik ortograficzny, tam słownik języka angielskiego jest także zawarty.
Bo w tabletach, które dostali gimnazjaliści z Ciechanowa, są wszystkie podręczniki szkolne, książki do ćwiczeń, słowniki ortograficzne, słowniki języków obcych, ale również jest encyklopedia, atlas świata, czy chociażby są tu wszystkie szkolne lektury.
Zacne.
Chociażby Krzyżacy, dwa tomy, bo strasznie ciężkie, a tutaj są w tablecie.
I nie o ciężar treści chodzi, a o ciężar mierzony w kilogramach, bo oprócz innowacyjności twórcom programu eTornister przyświecała myśl o odciążeniu uczniów w dosłownym tego słowa znaczeniu. Tradycyjny tornister gimnazjalisty waży przeciętnie od 6 do 8 kg. Na jego wagę składają się przede wszystkim podręczniki szkolne, książki do ćwiczeń, zeszyty i przybory szkolne. Ale jeśli zamienimy te wszystkie książki i ćwiczeniówki na jeden tablet, to waga tornistra może spaść nawet o 5 kg.
Sporo jest tego.
Mowa o wadach postawy, które wśród młodych ludzi w Polsce są plagą. Powód? Między innymi właśnie przeciążone tornistry.
Wada postawy zmieni nam się w skrzywienie kręgosłupa. Skrzywienie kręgosłupa zrobi się tak duże, że sama gimnastyka korekcyjna nie wystarczy. No i co nam pozostaje? No, nóż chirurga.
eTornister to nie tylko szansa na zdrowe kręgosłupy, ale to również wirtualna platforma kontaktu pomiędzy uczniami a nauczycielami. Kontaktu w czasie rzeczywistym.
Można śledzić to, co uczeń robi, można też uczniowi podpowiadać konkretne jakieś tam aspekty danego zagadnienia.
Jednym słowem, można uczniowi pomóc online.
Plan lekcji.
Ale i sam uczeń może na bieżąco sprawdzać swój plan lekcji i wprowadzane w nim zmiany.
Wcześniej informowanie na temat zastępstw odbywało się na zasadzie wydruku kartki, przypięcia jej do tablicy korkowej znajdującej się w szkole. Teraz ten proces jest skomputeryzowany i dzięki temu taką informację możemy otrzymać nawet będąc w domu poprzedniego dnia. Proszę bardzo.
eTornister, czyli szkolne opracowania książkowe w jednym, to nowatorski program na skalę światową. Pionierami obok Polski są Finowie i właśnie tu władze samorządów, które kupują edukacyjne tablety swoim uczniom, widzą szansę.
To też jest zwiększenie konkurencyjności młodych ludzi w Polsce w stosunku do młodych ludzi na zachodzie, gdzie rzeczywiście tego typu programy jeszcze nie występują.
W Polsce nie dość, że działają, to działają bezpiecznie.
Uczniowie korzystają z bezpiecznego internetu, mają dostęp do wybranych serwisów internetowych, mają dostęp do bezpiecznych stron internetowych.
eTornister umożliwia szybki dostęp do szkolnych podręczników i ćwiczeń w każdym miejscu i o każdej porze. Program pilotażowo wprowadzony w Ciechanowskim Gimnazjum jest w pełni finansowany przez lokalny samorząd. Uczniowie dostali tablety za darmo. Ewa Żarska, Polsat News.
Od dziś przestają